Zobacz. Kartki z nazwiskami. Hrabia Crespi, hrabia Dulac, Milton de Peyrac-Peyran, hrabia de la Croix.
Tak, to ofiary Dettlaffa, ale nie jego charakter pisma.
Musiał mu je przysłać ten, kto napisał list. Wszystkie są napisane takim samym atramentem. Spójrz na kolor. Jako barwnika użyto cynabarytu. To rzadki minerał. Występuje w zasadzie tylko...
W Nazairze, ale chyba niewiele nam to daje. Ktoś mógł sprowadzić stamtąd atrament.
Racja, ale może warto to zapamiętać.
Spójrz, na tej kartce jest jakaś plamka.
Powinie. Ale w Beauclair to chyba nic niezwykłego.
Być może, ale może to też warto zapamiętać.
Ten szantażysta to musi być ciekawa postać.
Co masz na myśli?
Regis, no sam pomyśl. Ktoś porwał ukochaną wampira. Zmusił go, żeby zabijał na zamówienie. Chociaż jak sam twierdzisz, nie jest mordercą. Moim zdaniem to nie może być byle kto.
Mm, masz rację. Kiedy teraz o tym myślę, to zastanawiam się.
Czy to przypadkiem nie jest jeden z was? Wampir.
Właśnie. Robi się nader interesująco.
To jedna z hipotez, ale nie przywiązywałbym się do niej, póki nie dowiemy się więcej.
Racja.
Dobra, podsumujmy, co mamy. Ktoś szantażuje Dettlaffa. Przysyła mu kartki z nazwiskami kolejnych ofiar.
Wszystkie nazwiska są napisane tym samym nazairskim atramentem.
Niewiele.
Dość, by uznać Dettlaffa za niewinnego.
Rzeczywiście. Wygląda na to, że został zmanipulowany. Jest narzędziem w rękach jakiegoś szaleńca, który każe mu zabijać.
To prawda, ale to otwiera przed nami pewną furtkę. Jeśli znajdziemy Renawet, dalsze szantażowanie Dettlaffa nie będzie mieć sensu. Szantażyści stracą kartę przetargową.
Jest to jakiś pomysł. Hmm, może rzeczywiście warto spróbować, ale co z Dettlaffem? Ja będę szukał jego dziewczyny, a on zabije kolejną osobę?
Nie zabiję. Przekonam go, aby się wstrzymał. Zapewnię, że jesteś przyjacielem i że nam pomożesz. Poczekam na niego. W końcu musi się tu zjawić.
Posłucha cię?
Posłucha.
Może poczekam z tobą?
Nie. Wyczuje cię na mile i nie przyjdzie. Zaufaj mi. Lepiej, żebym był tu sam.
Dobrze. Tymczasem muszę pomówić z księżną.
Niech tak będzie. W takim razie poczekamy tu na ciebie. Obaj.